Jak zarobić pierwszy milion w FC26? Co nieco wiem, to wam powiem, bo czemu by nie? Jak coś, to tutaj też są klipy, duże z klipów z poprzedniego roku, ze startu. Widać, że jakość kamerki od tamtego czasu chyba lepsza, co? Ale na tym będzie prościej działać, prościej będzie wam to pokazać, bo będzie tego dużo, tak? Początek nowej gierki, to trzeba zarabiać na wszystkim. I mógłbym na tym skończyć film. Mógłbym powiedzieć, ej, zarabiajcie na wszystkim i to tyle. No nie, ja wam pokażę, co to jest to wszystko. Także, drogi widzu, łapka w górę, jak ci się podoba, subskrypcja, jak chcesz więcej, bo może być więcej, tak? Tylko musicie zostawiać suby, łapki, komentarze. Mam przygotowane 3 filmy na start, ale czy wjadą, to zależy od was. Lecimy.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
Na pierwszy ogień weźmiemy coś mega, mega prostego, tak? Stroje popularne, a później powiem wam o niepopularnych. O co chodzi i jak to w ogóle zrobić. No co no, wchodzisz, szukasz popularne stroje typu Barcelona, typu Real, typu Manchester United. Kupujesz je po taniości, bo ludzie wystawiają po taniości, a one zazwyczaj kosztują kilkaset końców więcej. No to masz sam klip, że stroje Manchester United 1400 kaski, stroje Realu 1500 kaski, a ja chyba kupowałem je po 600 kaski. Więc to jest dość mało, ale tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo Quixel tych stroi wynosił około 500, nie pamiętam ile dokładnie, ale te stroje można wystawić po 200 końców i ludzie wystawiają je po 200 końców. To jest screen z grupy handlowej, to mam ich dużo. Trochę wam ich pokażę. Więc co robisz? Chodzisz, kupujesz stroje po 200, jakiekolwiek rzadkie stroje po 200 i quicksellujesz i zarabiasz kasę. No na początku trzeba zarabiać, jak mówiłem, na wszystkim, bo nikt nic nie ma. Wchodzimy na delikatnie wyższy poziom, zarabianie na kartach do SBC. Jak, czemu i po co, dlaczego? Tutaj pokażę wam klip tak zwany z teraz. Przed chwilą widzieliście jakieś tam karty Luisa City, czy tam jakieś brąziaki i tak dalej. O co z nimi chodzi? Jeżeli chodzi o karty pod SBC, to karty pod ważne mecze, jak na nich zarabiać, każdy chyba wie, ale no na szybko. Albo kupujesz te karty, zanim wyjdą ważne mecze, bo albo masz przeciek, albo się spodziewasz, jaki mecz może być, albo po prostu sprawdzasz i na nich handlujesz w tym czasie. O co chodzi? Jeżeli miałbyś tutaj na przykład gracze z Argentyny 1, to miałbyś jakiś klubik. No to wchodzisz, najtańsze karty z tego klubiku są po 800 na przykład, to licytujesz masowo za 600 i zarabiasz se podrobnych trochę na start. Ewentualnie jak zauważysz, że na przykład Hiszpanie są z jakiegoś powodu drodzy, czekaj, może tutaj jakieś takie SBC będę mógł wam pokazać, albo jacyś inni są drodzy, bo wyszło SBC, na przykład mamy tu Preseason Challenge 8, tej samej ligi minimum 2, z tego samego klubu minimum 3, no to to nas nie interesuje, ale istnieją takie SBC-czki, gdzie na przykład najlepiej jest zrobić 11 Hiszpanów, 11 Holendrów, Coś w tym stylu i przez to te karty złote idą do góry. Zamiast kosztować po 300, kosztują po 600. Ale o tym będzie wspomniane za chwilę, wróćmy do początku. Masz tu Foundations 1, Foundations 2, Foundations... No dużo tego masz. Dużo tego masz i masz hybrydy ligowe oraz narodowe. I nie wszystkie te Foundations są spoko, żeby je zrobić, tak? Bo za niektóre te Foundations... Kurde, nie umiem tego wymówić, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Ale za niektóre są fajne paki do odebrania w zadaniach, a za niektóre są nie najgorsze paki na start. Tutaj, no niby nic ciekawego nie ma, prawda? Ale za zrobienie całej grupy też nic nie ma. Ale tu masz Foundations 5, za które masz pakę za pionę, za pionę, za pionę, za 7,5, dwóch złotych rzadkich piłkarzy. Tu masz same silvery, to raczej nie, ale no na przykład tutaj, stary, początkowe SBC, co tu potrzeba? Info, dokładnie brązowy, zgranie 1, players on squad 3, tutaj brązowy to samo, tutaj to samo, tutaj troszkę więcej, nie? Tutaj troszkę więcej. No i z tego powodu niektóre brąziaki to nawet po 800, 900, 1000 coinsów potrafią chodzić. Wystarczy co robić wtedy? Snajpić. W tamtym roku było coś z Niemcami na SP, że na nich się dużo tam zarabiało na początku kaski, bo one były chyba po 500 albo 550 i się snajpiło je do 300 i wyskakiwały i trzeba było szybko sprzedawać, bo ogólnie te karty trzeba szybko sprzedawać. Jeżeli zobaczycie, że są drogie, coś wygracie, to trzeba szybko sprzedawać, bo szybko spadają z ceny, nie? Nie mam tego screenka z brąziakami niestety, bym wam go pokazał, mam inne, więc inne pokażę, ale dalej jeszcze musimy przejść do hybryd ligowych i hybryd narodowych. Gdzie są moje ligowe hybrydy? No człowiek tyle zakładek otwierał i się teraz nie może połapać. No, hybrydy ligowe i hybrydy narodowe. O co tutaj chodzi? No tu masz info, proszę bardzo, co potrzeba, Completed Challenges. Tutaj też masz info, też masz info, też masz info. Sprawdzasz Completed Challenges i masz opcję w sumie dwie. Albo snajpisz te karty, które będziesz widział, że tutaj są droższe niż no, najniższe widełki powiedzmy, albo je licytujesz. Snajpisz albo licytujesz. Tutaj dwie takie opcje dla ludzi. No tu nie widać, żeby to było jakoś mega drogie, nie? No bo to jest tylko 6000 skład. No to jest tak naprawdę cena Quicksellu praktycznie. No ale na początku gry to nie będzie cena Quicksellu. To będzie więcej. Ale warto szukać rzeczy, które podziałają. I teraz nie powiem wam, co podziała, bo będę musiał sam to sprawdzić, ale screeny z grupy handlowej zawsze mi pomogą. Na przykład licytacja Premier League zawodników. Po 300 coinsów wygrywasz 40 kart. Wystawiasz po 400, schodzą ci w 4 minuty, a ty w międzyczasie licytujesz kolejne. Kilka tysięcy co parę minut to jest w pizdu monet na start, więc polecam wam sprawdzać takie rzeczy. Ale nie tylko takie rzeczy jak gracze, style gry czy menedżerowie, to też trzeba sprawdzać. Menedżerowie to ogólnie jest niezła inwestycja, ale o inwestycjach w kolejnym filmie, jeżeli będziecie chcieli, bo no mam tego dużo, tak? Mam tego dużo, a jeżeli wy chcecie być na takiej grupie handlowej, mieć takie rzeczy i takie rzeczy, że kupujesz, ja ci piszę kup, piszę ci sprzedaj i zarabiasz niezłe coinsy. Na przykład taki Chiesa 40 koła zarobku na jednym, no. No to nie jest mało, tak? To nie jest mało. Na start gry to jest, powiedziałbym, sporo, a nie tylko na starcie gry zarabiamy, bo ja mam takich shotów w pizdu Co, jak, ile zarobiliśmy. Także jak chcesz wbić na tą grupę handlową, na decka handlowego, to zapraszam do opisu poprzez Patronite 39 ziko miesięcznie, mniej niż kebab z dowozem, a w coinsach to się kilkukrotnie zwróci, jeżeli będziesz chciał je na przykład sprzedać. Ja tu nic nie mówię, ale możesz wejść na przykład do partnera kanału, jak będziesz chciał je sprzedać. Od razu masz wszystko pod nosem. A jak chcesz mieć jeszcze taniej, to możesz sobie wyciągnąć opcję na rok za 50% ceny. Nie dość, że ci się FIFA zwróci, to jeszcze będziesz miał więcej, jeżeli będziesz chciał te coinsy sprzedawać oczywiście. Więc ja tylko mogę polecić do opisu wejść. Dalej mamy zarabianie na ewolucjach. I tu masz dwie opcje zarabiania na ewolucjach. Wychodzi przeciek, że ewolucja ma być, kto się w niej znajduje, w sensie kto się łapie do ewolucji, wtedy kupujesz. Albo opcja druga, po 19 od razu. Nie wchodzisz w zadania, bo mi skliknąłem. Wchodzisz sobie w klubik, chociaż nie wiem, gdzie będzie zakładka ewolucje. W każdym razie, 19 godzina równo, wpierdzielasz się w ewolucję, jak Konrado. No i patrzysz, co tu ciekawego, kto jest w stanie się na tą ewolucję załapać i kogo szybko warto kupić, żeby go po paru minutach sprzedać. To jest najważniejsze. Szybko kupić, szybko sprzedać. Tak zwany mega szybki flip. No bo no, ludzie się rzucą na tą kartę, skupią, też będą chcieli ją sprzedać, więc musimy być pierwsi, tak? W tym przypadku kto jest za wolny, ten traci, bo często te karty spadają więcej niż kosztowały wcześniej. Na przykład mam tutaj coś takiego, taki klip, kupiłem Waranów za minimalną, sprzedałem po 950. Więc na nim no stracić się praktycznie nie dało, ale na takim Martinezie kosztował 1000 coś przed wyjściem ewolucji, podrożał do 1000 kilkuset, ja kupiłem paru, sprzedałem jak widzicie, a później spadł poniżej 1000, więc no tutaj trzeba być w tym przypadku szybkim, żeby nie być w dupsko. Jeżeli chodzi o zarabianie, to jest też wiele rzeczy sytuacyjnych, tak, że wychodzi jakieś SBC o danego gościa i wtedy się wchodzi i kupuje karty, które mają do niego połączenie. Wychodzi na przykład jakaś mega mocna karta, załóżmy z Freiburga. Jest z Freiburga jakiś grywalny zawodnik, żeby go połączyć, no to warto go kupić, żeby na nim zarobić. Wychodzi jakaś karta z Leeds, wychodzi jakaś karta z Newcastle, no ogólnie takie wiecie, dobre linki, jeżeli wychodzą w SBC do danego gościa. Czyli coś wychodzi pod SBC i żeby gościa połączyć, coś w stylu wychodzi SBC o ikony, na przykład wtedy warto skupować foder, no i tak dalej, jest tego dużo, to są rzeczy sytuacyjne, ale tutaj dzisiaj daję wam coś, co można od razu zastosować, jak na przykład licytacje. Lubię licytacje, bardzo lubię licytacje. Licytacje czy to foderu, czyli kart 8, 5 do 8 do 90 nawet, niegrywalnych, tylko takich, które no, są do przepalania właśnie. Czasem się jakaś grywalna tutaj znajdzie, macie na klipie. Jak wklepiecie sobie jakieś filtry, to różne karty wam wyskakują. Różne, różniste, grywalne, niegrywalne. Trzeba wklepać tak, żeby wyskakiwało jak najwięcej foderu, bo foder jest tak naprawdę najłatwiej wygrać z tego, co widziałem. Grywalne, wiadomo, też się zdarzy wygrać, ale tutaj jest jedna ważna operacja, kiedy licytować. No wtedy, kiedy gra najwięcej ludzi. Wieczorami, jak wychodzi content, wtedy najłatwiej wchodzą licytacje. Ktoś pewnie teraz powie, ej, a dlaczego przecież najmniej ludzi to podobno gra w nocy, więc może w nocy najlepiej licytować, albo rano, jak wszyscy są w szkole, w pracy.
No tak, powiesz tak, a ja ci powiem dlaczego nie. No bo jak masz content 19, wszyscy otwierają paczki, nowe paczki w sklepie, nowe SBC, tu wymienne coś otworzy i jest więcej kart. I mimo że więcej osób też będzie licytowało, to kart jest dużo więcej. Z tego powodu komuś może się zapomnieć, na przykład kliknąć licytacji. I wtedy możemy wygrać kartę wartą dychę, na przykład za 4, jeżeli chodzi o kartę foderową, bo z grywalnymi to raczej tak nie przejdzie, ale z foderem się zdarzy. No a na koniec zostawiłem legendarny sposób na zarobek, czyli brązowe paczki. Tyle o tym się gada, czy to działa, czy to nie działa, jak to w ogóle zrobić. I ja powiem tak, na początku działa. Tylko ja bym to robił tak, że jeżeli macie dwa konta, to na jednym koncie bawić się w brązowe paczki, a na drugim sobie handlować normalnie. Jeżeli macie tylko jedno konto, no to zapełnijcie sobie połowę listy na przykład brązowymi, a połowę sobie zostawcie. No macie 100 miejsc, no to trochę dużo, nie? Więc tą drugą połowę sobie zostawcie na jakieś inne rzeczy, na ruchy, na karty z licytacji czy coś, bo na brązowych pakach da się zarobić i tutaj głównie na początku. Praktycznie to ja bym tylko się bawił tym na początku, bo to jest też to, o czym mówiłem. Trafisz brąziaka, który przydaje się pod początkowe SBC i z jednej takiej paczki nawet dostajesz 1500 coinsów. A co z tej paczki brać? Możesz próbować sprzedawać stroje, ale to średnio chodzi. Wystawiasz wszystkich zawodników i ewentualnie menedżerów jakichś fajnych typu Francja, typu Brazylia, czy menedżer typu, który teraz akurat drogo stoi, bo na przykład wyszła jakaś karta z Surinamu w SBC, jest mega OP i surinamski menedżer będzie stał 5000. No nawet nie wiem, czy jest menadżer z Surinamu jakiś, ale no to jest taki przykład. No jeżeli chodzi o jakąś narodowość typu, która istnieje, to nie wiem, menadżerowie z Albanii może, jak wyjdzie jakiś Albaniec, czy jakiś menedżerowie z Holandii, jak wyjdzie jakiś Holender mega dobry. No tutaj czujecie, o co chodzi. Ja bym dopiero zaczął używać tych brązowych paczek, jak będziecie mieli jakieś 30 tysięcy powiedzmy, może 20, żeby wszystkiego nie rozpieprzyć na brązowe paki, bo no istnieje szansa też taka, że traficie totalne gówno i ledwo wam się to zwróci i zmarnujecie czas i stwierdzicie, że nie warto, bo to nie jest dla was. No ale statystycznie na samym starcie da się na tym zarobić, no tylko trzeba co godzinę wchodzić, co godzinę kupować te paczki, wrzucać karty, odświeżać. Ja zrobiłem nawet film o brązowych paczkach, że działa. Tylko nie jest to mega dobry sposób, no ale na sam początek działa. I no jeżeli chcesz, nie chce ci się handlować, to możesz sobie zastosować, albo mówię, odpalić drugie konto i na drugim koncie tylko te brązowe paczki. To jest fajne, jak grasz na konsoli, możesz sobie zrobić więcej niż jedno konto, na jednym koncie grasz, handlujesz, a na drugim sobie brąz paki i po tygodniu na przykład, o kurde, ty, 150 tysięcy zarobiłem, no to co, a no z brąz paczek samych, bo trafiłeś paru menedżerów, to jakieś karty, więc no tak to mniej więcej działa i mniej więcej to było na tyle, no parę rzeczy na sam start dałem. Nie wiem, czy o czymś zapomniałem, pewnie o czymś na pewno zapomniałem, bo jest tego zapewne jeszcze trochę, ale o niektórych rzeczach nie mówiłem celowo, jak na przykład o inwestycjach, bo do tego potrzeba więcej coinsów.
I jeżeli chcecie filmu o inwestycjach, w co zainwestować na starcie tej gierki nowej edycji naszej ukochanej EA Sports FC, no to dajcie komentarz, dajcie lajka, subskrybera, to ja wam powiem. Bo, no ja wiem. Na przykład karty, które mieliście na klipie wcześniej z grupy handlowej. W takie karty warto i wiem, w które będzie warto. Bo to nie są te same, to będą inne. Tylko że no jak chcecie, to zostawcie lajka, to wam zrobię. A na dzisiaj to na tyle. Dzięki za oglądanie, widzowie. Mam nadzieję, że się podobało i że pomogłem. A jak chcesz zarabiać ze mną miliony końców, to grupa handlowa, link w opisie. No warto, bo się zwraca kilkukrotnie. Także do następnego i mam nadzieję, że kamerka sprzed roku was nie zraziła do oglądania.